siódmego i ósmego lutego hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Halembie stała się areną zmagań czołowych polskich par tanecznych. Blisko trzystu pięćdziesięciu zawodników przez dwa dni rywalizowało o tytuł Mistrzów Polski w tańcach standardowych, a także w ramach Grand Prix Ekstraklasy w tańcach latynoamerykańskich. Impreza zarówno pod względem sportowym, jak i organizacyjnym stała na bardzo wysokim poziomie. Hala sportowa przemieniła się w przepiękną scenerię, dzięki której taneczne widowisko miało wyjątkowy charakter.
Wszystko super, wszystko bardzo podoba, wszystko bardzo podoba. I turniej, i oprawa, i muzyka, i światła, i cała dekoracja, także cała Polska pod wrażeniem i ja tylko słyszałem tylko bardzo dobre superlatywy w adres organizatorów.
Warto więc wy-, było wybrać Rudę Śląską na miejsce odbywania się tych mistrzostw?
Tak, dlatego że nawet zagraniczni zagraniczni powiedzieli, że czuje taka ciepła atmosfera, na zewnątrz zimno, ale tutaj na sali taka bardzo ciepła atmosfera, dlatego że kibiców dużo, na przykład na wieczorową galę całą wszystkie stoliki u nas wykupione, także będzie, myślę, że super atmosfera i w tej atmosferze wiadomo, że parom też ta, tańczy się lepiej.
Poziom tanecznych prezentacji był wyrównany i jednocześnie bardzo wysoki, a to za sprawą par, które plasują się na czołowych miejscach światowych rankingów. Tancerzy stylów standardowych oceniało dziesięciu sędziów z Polski, Włoch, Niemiec oraz Norwegii. Pary prezentujące tańce latynoamerykańskie oceniane były przez siedmiu sędziów z Polski, Australii, Hiszpanii, Ukrainy oraz Włoch.
Już teraz należy powiedzieć, że turniej po pierwsze jest pięknie zorganizowany, co wcale nie jest niczym zaskakującym, ponieważ organizatorzy to są zacni organizatorzy. Po drugie, w sensie sportowym ten poziom jest naprawdę znakomity i to bardzo mnie cieszy jako prezesa, bo trzeba na to patrzeć w perspektywie udziału naszych par w rywalizacji międzynarodowej. Ostatnio mamy właśnie w tańcach standardowych znakomite wyniki, więc koniec wieńczy dzieło, ale już teraz widać, że szczególnie w standardzie ten poziom finału będzie znakomity.
No właśnie, czy pary czymś szczególnie zaskoczyły sędziów?
To są dobre pary i, i mm, one ciężko pracują i tak naprawdę ja myślę, że nie pokazały wszystkiego w sensie, w sensie tego dopalania, rywalizacji, która się uaktywnia z rundy na rundę. Te najlepsze pary e, tańczą po prostu na razie normalnie, natomiast na poziomie finału, kiedy <laughs> będzie walka o tytuł, o medal, e, wtedy będzie po prostu widowisko niesamowite, duże emocje, duże przeżycia i, i wtedy dopiero można mówić o zaskoczeniu, ponieważ sędziowie oceniają na bieżąco każdy moment na parkiecie, czyli y, to wrażenie naprawdę Jestem przekonany, będzie z rundy na rundę coraz większe.
Ta rola sędziów jest w tym turnieju niezwykle istotna. Proszę nam powiedzieć, co sędziowie biorą pod uwagę, oceniając te taneczne prezentacje? To jest bardzo wiele elementów.
Tak, ja wiem, że y, y, widzowi wydaje się, że wszyscy tańczą pięknie i pewnie wszyscy tańczą tak samo. <laughs> Natomiast nie. Natomiast e, sędziowie mają swoje kryteria. One w zależności od poziomu, tutaj na poziomie mistrzowskim to wie, większą rolę w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent odgrywają, a, mają, mają, oceniane są takie elementy e, artystyczne, muzykalności, e, interpretacji choreografii, interpretacji ruchowo-rytmicznej, w sensie takiej pięknej muzykalności. I to, a to jest tworzone na bazie techniki, ale ta technika jest oceniana tylko na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent. Tak to wygląda. Z tym, że sędziowie są wybierani z dużą troskliwością. To są ludzie, którzy naprawdę mają ogromną wiedzę w sporcie tanecznym i duże doświadczenie. Dla nich to po prostu jest fajna praca, którą robią z dużą koncentracją, natomiast dla nich jest, to, jest również to radość. Taka zdystansowana i patrzą na te niespodzianki oczywiście, patrzą na reakcje, patrzą na emocje, patrzą na... Patrzą oczywiście, teraz już nie ma par, które są na przykład słabsze w sensie technicznym. Nie, już, już, już zostały te pary poprzebierane najpierw, najpierw żeby się zakwalifikować do mistrzostw, a teraz żeby przejść te dwie rundy, to teraz już trzecia runda, wow.
Wydaje się, że wykonanie tanecznych figur przychodzi uczestnikom z niezwykłą lekkością. Jednak by osiągnąć taki mistrzowski poziom, pary trenują średnio osiem dziesięć lat. Żmudne przygotowania przynoszą znakomite efekty, co podziwiać mogła publiczność gorąco dopingująca wszystkie pary. Tancerze na parkiecie w pełnym skupieniu prezentowali to, co udało im się wypracować wspólnie z trenerami. Pary wchodziły również w interakcję z publicznością, a aplauz dodawał tylko tancerzom skrzydeł. Tutaj nie było miejsca na błędy, każdy ruch był bowiem starannie wypracowany podczas wielu miesięcy treningów.
Okres przygotowań do mistrzostw trwa dość długo. My przygotowaliśmy się około dwóch, trzech miesięcy, ale to nie ma takiego konkretnego czasu. Zawsze przygotowujemy się od początku naszej kariery, od małego już przygotowujemy się do tych mistrzostw, do najwyższych rang turniejowych, takich jak dzisiaj, jakie jest Mistrzostwa Polski dorosłych par.
Co Państwo przygotowali, jeśli chodzi o taneczne prezentacje? Co, co, co dzisiaj tutaj widzowie mogli zobaczyć w Państwa wykonaniu?
Przygotowywaliśmy tańce standardowe, walc angielski, tango, foxtrot, walc wiedeński, quickstep. No jest to pięć tańców właśnie.
A jak oceniacie poziom dzisiejszych mistrz-, mistrzostw?
Pary są dość dobre. Jest to najwyższa kategoria taneczna, także jak widać poziom jest naprawdę wysoki i trzeba walczyć do końca.
Byliśmy na, na dwóch obozach, jeden za granicą we Włoszech. E, ostatni obóz to był nasz, nasz taki przygotowywujący już klubowy z trenerami, którzy widzą nas na co dzień, nas znają. E, zakończyliśmy go w środę.
I, e, no i tyle, i teraz mistrzostwa.
Jak swoje szanse oceniacie? Już dwie rundy za wami.
E, Tańczy nam się dzisiaj super, bardzo fajnie. E, Jest niesamowita publiczność tutaj e, w Rudzie Śląskiej, bo dopingują wszyscy naprawdę. Także atmosfera bardzo fajna i e, no my tańczymy, e, żeby no na pierwszym, chcemy po prostu, jesteśmy zdeterminowani, aby wygrać dzisiaj.
Damy wszystko. Tak, damy z siebie wszystko po prostu.
<laughs> Tak, będziemy tańczyć jak najlepiej, a wyniki później wieczorem, wszystko się okaże.
No, przygotowaliśmy się od zeszłych mistrzostw, więc jest to cały rok tak naprawdę, ale ponieważ tańczymy również inne turnieje, więc jakieś tam są etapy po kolei takie przygotowań, aż w końcu ten najważniejszy, tak, w roku turniej.
Udało wam się dojść do tego finału, wielka gala przed nami. Jak oceniacie poziom tych mistrzostw?
Myślę, że poziom jest bardzo wysoki, przede wszystkim bardzo dobrze zorganizowany. Zresztą u nas w Polsce tak naprawdę, porównując nawet na świat, no poziom jest bardzo wysoki, jeżeli chodzi o pary. Młode i bardzo dobre.
Mistrzostwa Polski w tańcach standardowych oraz Grand Prix Ekstraklasy w tańcach latynoamerykańskich były już kolejną taneczną inicjatywą podejmowaną w Rudzie Śląskiej. Mieszkańcy z pewnością mają jeszcze w pamięci kampanię Roztańczona Ruda, która w sposób symboliczny została podsumowana właśnie przez zmagania profesjonalnych tancerzy.
Bardzo się cieszymy, że Mistrzostwa Polski odbywają się u nas w Rudzie Śląskiej. Olbrzymi zaszczyt, olbrzymia impreza i myślę, że rozsławimy Rudę Śląską jako miasto roztańczone.
Dzisiejsze wydarzenie jest kontynuacją kampanii Roztańczona Ruda. Tamta kampania była kampanią społeczną, skierowaną przede wszystkim do mieszkańców Rudy Śląskiej, do amatorów, których szkoliliśmy w kierunku tańca. Tym razem spotykamy się w hali Mosiru już na profesjonalnej gali, gdzie zaprezentują się najlepsze pary taneczne w kraju.
Czy Ruda Śląska będzie podejmowała kolejne działania, by zachęcić mieszkańców miasta i nie tylko do tańca?
Tak, chcielibyśmy kontynuowa- kontynuować działania związane z rozwojem tańca w Rudzie Śląskiej. Mamy nadzieję, że już wkrótce zostanie tutaj otworzona profesjonalna szkoła tańca i mamy nadzieję, że podobne wydarzenia będziemy mogli organizować w przyszłości.
Mimo iż wszyscy tancerze znakomicie przygotowani byli do zmagań, to tylko nieliczni zająć mogli czołowe lokaty w poszczególnych kategoriach wiekowych. Ci najlepsi reprezentować będą nasz kraj na międzynarodowych turniejach. Ruda Śląska doskonale się sprawdziła w roli współorganizatora Mistrzostw Polski w tańcach standardowych oraz Grand Prix Ekstraklasy w tańcach latynoamerykańskich.